Nasuwa mi się tutaj pierwszy taki obraz, kiedy mój brat wracał do pracy, a w domu czekała na niego córka, która dopiero co zaczęła gaworzyć. Pierwsze kroki, jakie zrobił po przyjściu, to, to były właśnie do Natalki. Pochylił się nad nią i powiedział: no co tam, opowiadaj tacie, co u ciebie słychać. I taki mam właśnie obraz Boga Wszechmogącego i spotkania z Nim. Właśnie dlatego, że Bóg nas kocha, to pragnie, pragnie z nami takiego spotkania, te, tego, tego momentu, w którym opowiemy Mu, co u nas słychać, jak minął dzień, co było dla nas trudne, co było radosne, co było dobre. I tak zwyczajnie po prostu pobyć z Nim i ucieszyć się z tego, że On nas kocha. Drugie spojrzenie na to pytanie to jest takie, jeżeli ja wiem, że Bóg jest Ojcem i tego doświadczyłam, to w sposób naturalny we mnie rodzi się postawa dziecka wobec Ojca. Jeżeli ja staję się bardziej ufna, kiedy Ojciec mnie kocha, staję się bardziej radosna, prosta, wtedy w sposób zupełnie naturalny chcę Jemu opowiadać to, co się dzisiaj wydarzyło. Wydaje mi się, że kluczem do odpowiedzi na to pytanie jest po pierwsze spojrzenie na modlitwę jako spotkanie. Spotkanie z osobą, która nas kocha, czyli z Bogiem. I właśnie dlatego, że Bóg jest Bogiem, jest Bogiem Wszechmogącym, czyli może wszystko, patrzy dalej, patrzy głębiej, patrzy szerzej, dobrze wie, co możemy, co jest dla nas dobre, co, co pożyteczne dla nas, dla naszego rozwoju, nie tylko fizycznego, psychicznego, ale szczególnie duchowego, to, co będzie nas przybliżało do Niego. I tutaj dwa obrazy. Właśnie mama, która chciała, chce dawać dziecku to, co najlepsze do, do jedzenia, nie da każdego dnia na każdy posiłek tylko czekolady, ponieważ wie, że ta czekolada może mu zaszkodzić. A po drugie obraz, kiedy dziecko choruje, dostaje leki. Czasami są to leki, których dziecko zwyczajnie nie lubi, są niesmaczne te leki. Lecz mama wie, że, to, że ten lek jest mu potrzebny do tego, żeby dziecko było zdrowe. I tak samo jest to z Bogiem, który jest dobry, jest mądrzejszy od nas, jest zwyczajnie dobrze wie, co jest potrzebne nam do tego, żebyśmy byli szczęśliwi. I dlatego nie zawsze nam daje to, o co prosimy. Chociaż moje doświadczenie jest takie, że Bóg w swoim czasie daje tak naprawdę to, co w głębi serca prosimy. Nie zawsze tak zewnętrznie, ale to, co tak naprawdę w głębi prosimy. Natomiast jeśli chodzi o przestrzeń modlitwy, to modlitwa jako spotkanie, do tego chciałabym wrócić, jest tak naprawdę obecnością. Ta obecność z drugą osobą, czyli z Bogiem, który nas kocha, jest tak zwyczajnie jak w relacji, czyli kiedy ja siedzę, rozmawiam z drugim człowiekiem, opowiadam, często też milczę. Nie dlatego, że jest trudna relacja, tylko dlatego, że akurat, chociaż może się zdarzyć, że, że będą trudne chwile z, przeżywane z, w relacji z Bogiem, ale milczenie też jest formą obecności. Więc jeżeli akurat przechodzimy takie doświadczenie milczenia, to jest to dla nas lekcja wzrostu w wierze i odniesienia się do, do tych słów, których Pan mówi, że jestem. Jest obecny, jest i czuwa, chociaż go może czasami nie widzimy. Modlitwa powinna trwać tyle, ile potrzebujemy czasu na nawiązanie relacji z Bogiem. Im większe pragnienie Boga, tym więcej czasu tak naprawdę spędzamy w przestrzeni modlitwy. I co jest tą przestrzenią modlitwy? To nie zawsze jest to przestrzeń tylko i wyłącznie modlitwy, prośby. Bardzo często, jeśli spojrzymy właśnie na modlitwę w jako na spotkanie z Bogiem, wtedy będąc z Bogiem, opowiadając Mu o tym, co się wydarzyło w ciągu dnia, ta modlitwa przybiera taki kształt zwykłej relacji osobowej, ale kiedy, też takiej uznającej, że Bóg jest moim Stwórcą i Panem, a ja jestem stworzeniem, jestem Jego dzieckiem, On jest moim Ojcem. I wtedy w sposób naturalny mówię dziękuję, wtedy w sposób naturalny mówię proszę, przepraszam, wtedy w sposób zupełnie naturalny uwielbiam Go za to, że On jest Ojcem, a ja jestem Jego dzieckiem.